Cześć! Jakie imiona byście nadali rzeczom widocznym na ekranie? Witam Was dzisiaj serdecznie na lekcji o rzeczownikach. Dowiemy się dzisiaj, czym są rzeczowniki, w jaki sposób się odmieniają, jakie elementy zawierają, bo nie przez wszystko się odmieniają, więc jeśli potrzebujecie, czujecie, że nie rozumiecie tematów, zapraszam Was do oglądania dalej. Mam naszykowane dla Was kilka zdań. Zrobiłem to, przygotuj mi książkę, Agnieszka gotuje obiad, kot Zosi lubi bawić się piłkami, złość też bywa potrzebna, czy Alpy to najwyższe góry Europy. W tych zdaniach albo są, albo nie ma rzeczowników. Otóż w pierwszym zdaniu kompletnie rzeczowników nie ma. Nie ma nic, jest czasownik, który jest w formie męskiej pierwszej osoby, czyli ja zrobiłem. Drugie to przygotuj mi książkę. Przygotuj to znowu jest czasownik mi, czyli zaimek, a książka to jest nasz rzeczownik. Agnieszka gotuje obiad. Tutaj mamy wskazanie dwóch rzeczowników. Kto gotuje i co gotuje. Czyli Agnieszka i obiad. Kot Zosi lubi bawić się piłkami. Bawić się to jest czasownik, lubi, znowu czasownik, ale Zosia, kot i piłkami to nasze rzeczowniki. Złość też bywa potrzebna. Bywa też potrzebna, to wszystko są jakby inne formy, natomiast złość jest naszym rzeczownikiem. Alpy to najwyższe góry Europy i tutaj mamy dwa rzeczowniki, czyli trzy rzeczowniki nawet, bo nie wiem, czemu tego nie zakodowałam. Trzy rzeczowniki, czyli Alpy, góry i Europy. I dlaczego mówię tutaj o zdaniach? Przeczytam jeszcze raz te zdania, w których są rzeczowniki. Przygotuj mi książkę, Agnieszka gotuje obiad, kot Zosi lubi bawić się piłkami, złość też bywa potrzebna, Alpy to najwyższe góry Europy. Otóż jak widać, rzeczowniki, które wskazałam, zmieniają się w zależności od tego, w jakiej są formie i w jakim miejscu zdania się znajdują. Pozostając w kwestii naszych zdań, rzeczowniki w przeciwieństwie do innych form gramatycznych w języku polskim mają swoje rodzaje. Inne formy dostosowują się do rodzaju rzeczownika, czyli rzeczownik ma wbudowany w sobie rodzaj określony, na przykład Agnieszka to ona, szczotka to ona, nie wiem, książka to ona, ale pies to on, nie wiem, jajko to ono i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko to, co się dostosowuje, wszystko to, co opisuje rzeczowniki, dostosowuje się do formy rodzajowej naszego rzeczownika, czyli rodzaje są wbudowane w rzeczowniki, natomiast inne formy, które sprawiają, że rzeczownik się zmienia, to są właśnie rzeczy, przez które się odmieniają, a odmieniają się przez nic innego jak liczby i przypadki. Co wiedzieć, z jakich elementów składają się rzeczowniki, co opisują, chociażby po to, żeby prawidłowo je trafnie określać i odmieniać, żeby budowa naszych zdań miała logikę, żebyśmy nie próbowali odmieniać przez przypadki, nie wiem, czasowników. Po to nam wiedzieć, dlaczego i co jest rzeczownikiem. Jak już wiemy, rzeczowniki mają wbudowany w siebie swój rodzaj, natomiast przyłączają się do nich liczba i przypadek. Tak jak tutaj widzieliście w zdaniach, te rzeczowniki odmieniają się w zależności od miejsca, w którym są ustawione, czyli kot Zosia, nie powiemy tylko kot Zosi. Nie wiem, Agnieszka gotuje co obiad, ale Nie obiadu, czyli to, w jaki sposób ukształtowany jest dany rzeczownik, zależy właśnie od tego, jaki ma przypadek, jaką ma liczbę i w którym miejscu w zdaniu się znajduje. Spójrzmy. Mamy dwie liczby, liczbę pojedynczą i liczbę mnogą. I w tych dwóch liczbach zawsze mamy 7 przypadków. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik i wołacz. Tego ostatniego w ostatnich czasach w zasadzie niemal się nie używa. Czasem panie w szkole powiedzą Zosiu, Gosiu, Krzysiu, idź do pani woźnej po kredę, tak? To jest ta forma, której czasem jeszcze ktoś tam używa, ale raczej zdecydowanie rzadko. Fajnie, jeśli w swoich listach, o których mówiliśmy w ostatnim filmie, używacie formy wołaczowej. Droga Kaś, nie napiszemy drogi Krzysiek, tylko drogi Krzyśku. Tak, czyli ta forma wołaczowa gdzieś tam jest zachowana w tych formach na przykład listowych, ale zdecydowanie rzadziej z niej korzystamy niż w innych pozostałych przypadkach. Jeśli chodzi o kwestię rzeczowników, to trzeba pamiętać, że są takie rzeczowniki, które mają wyłącznie liczbę pojedynczą i tutaj widzicie listę takich rzeczowników, które nie odmieniają się przez liczby, tylko przez przypadki liczby pojedynczej, bądź też z drugiej strony takie, które odmieniają się wyłącznie przez liczbę mnogą, nie mają w ogóle liczby pojedynczej. Są też takie, które odmieniają się przez liczbę pojedynczą i odmieniają się przez liczbę mnogą, natomiast w liczbie pojedynczej mają jedną formę przez wszystkie 7 przypadków. Na przykład muzeum. Pamiętajcie też, że jest taka grupa rzeczowników, która odmienia się dwojako w zależności od tego, czy coś jest ożywione, czy to coś jest nieożywione. Na przykład inaczej będziemy odmieniać rzeczownik uszy, jeśli będziemy mówić o uszach ludzkich, a inaczej będziemy mówić o uszach na przykład w karku. Na koniec przeczytam Wam fragment jednego artykułu, jest strasznie dużo trudnych słów, postaram się go wytłumaczyć za chwilę. W systemie leksykalnym każdego języka wyróżnia się dwa rodzaje słów: apelatywy, czyli wyrazy pospolite, i propria, nazwy własne. Te drugie w wielu językach, również polskim, są pisane wielkimi literami, czasem wyróżnia się je kursywą lub ujmuje w cudzysłów. Nazwy własne indywidualizują obiekty, wskazują, wyróżniają ją z grupy im podobnych. Na przykład Burek, czyli pies, Tatry, czyli góry, Tomasz Gollob, czyli żużlowiec. I ta właśnie funkcja identyfikacyjno-dyferencyjna, przysługująca wszystkim propiriom, różnicuje je względem apelatywów. O co chodzi? Chodzi dokładnie o to, że każdy system leksykalny, czyli zespół słów w danym języku, czyli wszystkie słowa, które mają swoje języki, skupmy się na grupie rzeczowników, mogą rozróżniać albo nazwy własne, czyli określające konkretne miejsca, konkretne osoby, konkretne rzeczy. Często właśnie zapisujemy je w języku polskim dużymi literami, bądź też nazwy ogólne, na przykład góry, na przykład jeziora, na przykład rzeki. Możemy na przykład powiedzieć ulica Sienkiewicza i wszystko napiszemy z wielkiej litery, albo po prostu powiedzieć o ulicy jakiejkolwiek, w jakimkolwiek miejscu. Jeśli chodzi o rzeczowniki, to na dzisiaj to tyle. Trzeba zapamiętać, że określają osoby, określają rzeczy, określają zwierzęta, rośliny, nazwy zjawisk, pojęcia naukowe i inne pojęcia abstrakcyjne.
Natomiast co mają? Mają wbudowane w siebie rodzaje i to te rodzaje determinują, jaką formę przyjmą inne formy gramatyczne w języku polskim, na przykład przymiotniki czy czasowniki. Poza tym trzeba pamiętać, że odmieniają się przez dwie rzeczy, czyli przez liczby i przez przypadki. Przypadków w języku polskim mamy 7: mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik i wołacz. 7. Natomiast liczby mamy dwie, było kiedyś więcej, czyli liczba pojedyncza i liczba mnoga. Pamiętajcie o tym, że są takie rzeczowniki, które odmieniają się wyłącznie przez liczbę pojedynczą, czyli singularia tantum, lub przez liczbę mnogą, czyli pluralia tantum. Są też takie rzeczowniki, które odmieniają się przez dwie liczby. Wydawałoby się można, że tylko przez jedną, ale odmieniają się przez dwie, natomiast w liczbie pojedynczej mają jedną formę przez wszystkie przypadki. Wszystkie 7 przypadków. Do takich słów należy na przykład muzeum. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, a zapomniałam w trakcie trwania filmu, to znaczy to, że kiedyś było więcej liczb niż dzisiaj. Dzisiaj mamy te liczby dwie, czyli liczba pojedyncza, jeśli coś jest jedno, liczba mnoga, jeśli coś jest dwa lub więcej. Kiedyś rozróżniano także jeszcze tak zwaną liczbę podwójną. I ta liczba podwójna pozostała w niektórych frazach i związkach frazeologicznych. Więc nie zdziwcie się, jeśli ktoś mówi, że potrzebuje dwoje rąk do pracy. Pozostała kwestia dotycząca rzeczowników to trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć, żeby zrozumieć, w jaki sposób funkcjonują. Czasami jest tak, że wydawać by się mogło, że jakiś rzeczownik odmienia się w jakiś sposób, po czym okazuje się, że historycznie należał do innej grupy, innego rodzaju i już inaczej się odmienia niż ten sam rzeczownik z tej samego rodzaju. Więc trzeba dużo ćwiczyć, zrozumieć, jakie słowo w jaki sposób się odmienia, korzystać ze słowników, o czym będziemy mówić w kolejnych tematach i dbać o to, żeby ta odmiana była jak najlepsza. Co się stanie, jeśli źle odmienicie dane słowo? No generalnie nic w zasadzie. Zostaniecie zrozumieni, chyba że zdarzy się może jedno słowo w zależności od rodzaju będzie znaczyło coś innego. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak zachęcić Was do tego, żebyście poszukali ćwiczeń do nauki rzeczowników i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!